W dzisiejszym filmie omówię, pokażę Wam moje przekąski z przeszłości, ale też na koniec pokażę Wam aktualne przekąski, dzięki którym nie muszę kupować i jeść słodyczy standardowych, czy to czekolad, batonów, nawet batonów proteinowych nie jem. Uważam, że to są przekąski o wiele zdrowsze, jak nawet batony czekoladowe, które mają dobry skład, aczkolwiek nie zawsze tu chodzi o batony proteinowe, jeżeli powiedziałem o białko, bo białko dostarczymy w diecie z innych wartościowych produktów. I ten film będzie również w playliście przepisy i potrawy i będzie to szósty odcinek z przekąsków. Jeżeli z przekąsek. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, o moich playlistach, to w przypiętym komentarzu lub też w opisie tego filmu masz link do wszystkich playlist. I playlisty są w różnym temacie. Live'y luźnej pogadanki o zdrowym stylu życia, live'y z treningów cardio lub interwałowych, live'y z treningów siłowych. Pokazuję, jak redukowałem tkankę tłuszczową na swoim ciele bez liczenia kalorii. To było w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Pokazywałem, jak redukowałem tkankę tłuszczową z liczeniem kalorii. Nie trzeba liczyć kalorii, żeby schudnąć. No i przepisy i potrawy. Tutaj są wszystkie moje produkty, dania, czy to obiady, śniadania, przekąski, yy, przepisy na jakieś, powiedzmy, potrawy, które były w mojej diecie, które jak były niezdrowe, to ja Wam pokazuję i mówię, że były niezdrowe, i też najnowsze, do tych najnowszych dojdziemy z czasem. Także zapraszam do oglądania. Witam Cię, siemanko, z tej strony Damian. Dziękuję za subskrypcję, kciuka, komentarz i udostępnianie filmu. Zaglądnij oczywiście do opisu filmu, ale to po tym materiale, jak już skończysz oglądać. Ja tutaj mam kawkę, oczywiście kofeinka przed treningiem wjeżdża, aczkolwiek dzisiaj nie będzie trenowane. Jest dzisiaj dzień regeneracyjny i też na drugiej stronie logo firmowe D W siedem, także zapraszam. Na koniec filmu pokażę, gdzie możesz kupić taki kubek, czy też inne, yy, produkty. Kawka z olejem kokosowym, z kakao i z cynamonem, bez cukru. Najzdrowsza kawka. A na koniec filmu pokażę, jakie mam tu przekąski do tej kawki, gdzie właśnie dzięki tym przekąskom zrezygnowałem ze swoich, yy, powiedzmy, dotychczasowych przekąsek do kawki, takich standardowych słodyczy. A teraz przechodzimy już do pierwszego zdjęcia, jakie ja tutaj mam. Jest to tort. Tort wykonany własnoręcznie przez moją żonkę. Być może ja coś tam pomagałem, ale jak ja to zawsze uświadamiam, bo po to dodaję ciasta domowe czy torty. Zawsze jak coś zrobimy sami w domu, To jest mniej chemii, ja jestem tego pewny. My nie dodamy żadnych ulepszaczy smaku. Nawet jak tam jest dużo cukru, to i tak nie dodamy żadnych substancji chemicznych, które mają wydłuż-, wydłużyć przydatność do spożycia, żeby ten ciasto tort się nie popsuł, żeby on mógł leżeć w sklepie na półce i czeka na o, swojego, powiedzmy, klienta, na osobę, na, no, na osobę, która przyjdzie i kupi, tak? Brakuje mi tu czasem słów. I taki torcik, to było trzydzieści cztery lata, aktualnie trzydzieści sześć lat skończone, także dwa lata. I co roku wykonany tort własnoręcznie przez moją żonkę. Zajadam się tymi tortami, są bardzo pyszne. Także tak to wygląda, do tego kawka i super. Aczkolwiek to nie był tort, widzę teraz, że to jest sernik zrobiony. I sernik jak najbardziej. Pewnie miałem życzenie sernik. W tym roku miałem torta. Zdjęcia gdzieś tam pewnie były też na YouTubie w zakładce posty. Oczywiście, jeżeli chcemy schudnąć, możemy zjeść sobie bułeczkę. Jak najbardziej. Możemy zjeść bułkę, jaką chcesz, możesz zjeść pączka, możesz zjeść czekoladę, możesz wszystko zjeść. Możesz wypić wszystko, co ma kalorie, co nie ma kalorii. Pamiętajcie, żeby schudnąć, liczy się bilans kaloryczny. Musimy więcej spalić kalorii, jak zjemy. Ale jeżeli chce, jeżeli chcemy mieć zdrowe ciało, to już liczy się to, co jemy, co pijemy. Oczywiście też ważne jest, czy jesteśmy aktywni fizycznie, też ważne jest, czy się regenerujemy odnośnie snu. Dlatego widzicie, moje filmy należy oglądać w całości, bo w każdym momencie mogę przekazać Wam bardzo ważną informację. Kolejne ciasto, ciasto brownie też wykonane przez żonkę. Także kolejna przekąska do kawki, ale my ciasta już jemy też rzadziej. Bardziej ja tutaj bazuję na tych przekąskach już od jakiegoś czasu, które Wam pokażę na koniec filmu, także warto zostać, oglądać. No i kawka, kawka bez cukru. Rzadko kiedy piję kawę z mlekiem, no aczkolwiek to nie jest złe. A jak już mleko, to wybierzcie sobie być może mleko kozie, aczkolwiek to mleko kozie nie każdy będzie tolerował, bo ma taki no, zapach charakterystyczny dla kozy. To już jeszcze lepsze, najlepsze nawet powiem mleko, gdzieś też kiedyś czytałem, że najlepsze mleko owcze. I owcze mleko nie śmierdzi tak jak mleko kozie i można sobie, yy, no lepsze poniekąd też jest dla człowieka jak mleko krowie. Tak to ciasto wygląda. I kolejne przekąski niezdrowe. Tutaj jest przykład taki, że byłem z żonką w restauracji. Korzystaliśmy z bufetu. I, no i na koniec tego jedzenia, powiedzmy deser, to tak. Tu zjadłem prawdopodobnie loda.
Lody zjadłem, a tu kawałki ciast. Żonka zawsze się śmieje, bo ile ciast jest, tyle ja wezmę przeważnie do spróbowania. Choć nie zawsze, ale przeważnie tak jest. Ja jeszcze patrzę, czy coś mi będzie smakowało, czy też nie. Yy, dlatego małe kawałeczki to mogę wziąć, spróbować. Nawet jak mi nie będzie smakowało, to zostawię i no wyrzucą te ciasto, tak? I to już jeśli chodzi o ciasta, to jest mi yy, łatwiej zostawić na talerzu, żeby wyrzucili, jak w przypadku innych yy, potraw, czy też produktów, które są bardziej zdrowe, wartościowe dla człowieka, to szkoda mi jest zostawiać, żeby to wyrzucili do kosza, a takie ciasto to mniej mi jest szkoda. No wiadomo, ciasto nie jest takie odżywcze jak na przykład jakieś mięso, jak warzywa, czy też owoce dla ciała człowieka. Inny przykład przekąski do kawki. Znowu jakaś bułka. Znowu tutaj jest akurat pewnie kawka smakowa o smaku orzechowym, czy też czekoladowym, dlatego widać, że było dodawane mleko, barwa jest zmieniona tej kawki. I tak jak ja Wam mówię, yy, można schudnąć, ale nawet nie odżywiając się zdrowo, można schudnąć. Tej przekąski bułek też nie kupuję już do kawki, nie jem. Bazuję na tym nowym swoim wynalazku, o którym Wam powiem na koniec filmu. Tu jest przekąska odnośnie między posiłkami, gdzieś na szybko. Jak nie wiecie, co zjeść, chcecie zadbać też o pełnowartościowy posiłek, odżywczy, dużą ilość białka, to możecie sobie zjeść twaróg z jakimś owocem. Ja tutaj mam pomarańcza. Ja wymieszałem, żeby lepiej się to jadło, wymieszałem sobie twaróg ze skyrem. Twaróg ma bardzo dużo białka. Tutaj jak się przyglądnę, to on ma dziewiętnaście gram białka w stu gramach produktu. No a skyr ma mniej. Skyr ma bodajże dwanaście, jak dobrze pamiętam. Także można sobie wymieszać skyr z twarogiem, do tego owoc i jest super posiłek, przekąska między posiłkami, pełnowartościowy posiłek. Kolejna przekąska, a to przekąska córeczki. Jakaś tam paróweczka pewnie jest drobiowa, taka, żeby nie było za dużo dodatków chemicznych, no i brokuła. Pamiętajcie, do rodziców, młodych rodziców, od jak najmłodszych lat, jak najszybciej uczcie dzieci na warzywa, na owoce, nie na jakieś żelki, nie na jakieś płatki z mlekiem dziadowskie. Ugotujcie dziecku jajko, dajcie mu jajko do zjedzenia, czy zróbcie mu jajecznicę, niech sobie je.
Jak już jest w stanie samo jeść, uczcie dziecko na to. Pamiętajcie, wy jesteście odpowiedzialni za nawyki żywieniowe, za wszystko, co dziecko później będzie robiło. Do pewnego momentu. A jak gdzieś kiedyś czytałem, siedem lat mamy wpływ na to, żeby dziecko coś nauczyć. Przez siedem lat dziecko to jakby buduje nawyki i później jest łatwiej, żeby to dziecko utrzymało te nawyki. Oczywiście nic nie jest pewne, że jak my będziemy dziecko uczyć zdrowo się odżywiać, to ono później w przyszłości dalej będzie zdrowo się odżywiać, bo później wiadomo, im jest bardziej samodzielne, im więcej czasu spędza samo, pójdzie do szkoły, szkoła średnia, później ma wiele możliwości, żeby no, zejść z tej pozytywnej drogi na negatywną, ale ty już się będziesz jako rodzic czuł dobrze, wiadomo, będzie smutno, jak dziecko zejdzie na złą drogę, będzie źle się odżywiać, czy jakieś tam y, y, te przekąski będzie niezdrowe spożywać, ale powiedzmy mamy spokojne sumienie, że my żeśmy zrobili wszystko, co żeśmy mogli, byli w stanie, no dziecko tego nie doceniło. Spokojnie, zawsze z pokolenia na pokolenie jest tak samo, dorośnie do tego, zmądrzeje, przyzna się, powie, że rodzic miał rację, zawsze to tak będzie. Dlatego my z żonką dbamy o swoją córeczkę, o zdrowe odżywianie, taki shake, kefir, yy, odżywka białkowa, do tego smakowa lub bezsmakowa, siemię lniane zmielone i borówki, to taki shake córeczka pije ze smakiem. Ona jak była młodsza, to ona jak widziała, to aż się trząsła na tego szejka, tak jej smakował. A kefir córeczka to potrafiła pić sam, tak samo jak potrafiła skyr sam zajadać, nie chciała nawet owoca, po prostu ten smak gdzieś jej też smakował. Być może też jest to efektem tego, że żonka na tych produktach bazowała w czasie ciąży, dlatego te y, gdzieś smaki córeczka już miała y, wyrobione. I tu też jest właśnie przykład. Moja szklanka duża i mniejsza szklanka córeczki i takiego szejka jako przekąska między posiłkami sobie jemy. Nie zajadamy się żelkami, nie zajadamy się chipsami, nie zajadamy się cukierkami na wagę kupionymi czy jakimiś innymi, tylko robimy sobie odżywczą, pełnowartościową przekąskę. I tak to wygląda. Mnóstwo zdjęć tutaj. Kolejna przekąska do mleka. Wcześniej mówiłem, żeby nie uczyć na płatki do mleka, ale trzeba wiedzieć, jakie produkty wybrać. Tu są wszystkie płatki yy, orkiszowe. O smaku z cynamonem, o smaku czekoladowym, bez dodatku cukru.
i bez cukru, mało tłuszczu, przede wszystkim węglowodanowe. Także jest tu dużo błonnika, to są płatki też pełnoziarniste, jest tu dużo błonnika, nie ma w tym cukru, także negatywnie nie będą działały na poziom cukru we krwi. Dorzuciłem sobie, dosypałem jeszcze sobie nasiona chia, dosypałem jeszcze sobie pestki dyni, zalewam to mlekiem, najlepiej mlekiem owczym i sobie jem posiłek. Inny posiłek znowu, serek wiejski, yy, co tam dodane? Były borówki chyba, mrożone, dlatego tutaj jakaś barwa jest inna, albo truskawki mogą też być, mogą być maliny. Mrożone owoce też się sprawdzają właśnie do takich przekąsek szybkich, tylko musimy wcześniej sobie wyciągnąć te mrożone owoce, aczkolwiek możemy też je yy, rozmrozić w mikrofali. No i serek wiejski, owoce, pestki dyni, nasiona chia. Ja też często dodawałem sobie orzechy włoskie. Tutaj znowu inna przekąska, prawdopodobnie jest tu skyr wymieszany z twarogiem, yy, mrożone wiśnie wrzucone i pestki dyni. Jest to posiłek, który no, spożywałem w pracy, bo poznaję, że ławka na dworze, którą w pracy mamy, i także taki posiłek sobie do pracy szykowałem. Może być to oczywiście drugie śniadanie, czy jakiś tam obiad w pracy, czy też przekąska. Kolejny posiłek, przekąska. Zawsze te przekąski gdzieś trafią bardziej tak na słodko, żeby były, no bo gdzieś człowiek ma nieraz, no przeważnie zapotrzebowanie na słodkie, także chcę, żeby tutaj też te przekąski. Ja sam sobie serwuję przekąski, powiedzmy, na słodko i też tu Wam to wszystko pokazuję, bo no, dużo osób mówi, że nie je słodyczy, przeważnie wiecie, nie kupują słodyczy, nie jedzą, nie mają zapotrzebowania na słodkie, ale jak gdzieś widzę na różnych tam, czy to imprezach, czy to też yy, osoby, co kupują, to kupują te słodycze. No jakby ludzie nie kupowali tych słodyczy, no to by nie jedli tych słodyczy, to by one się nie sprzedawały, to by nie były w sklepie. Proste. I tu znowu mamy twaróg ze skyrem, może być wymieszany, mrożone wiśnie i mrożony na pewno był ananas. Ok, to by było na tyle. A teraz przejdziemy jeszcze raz na główną stronę mojego kanału. Tu jest główna strona kanału. Możecie oglądać sobie zwiastun. Jeżeli chcecie, możecie zobaczyć wszystkie filmy, jakie mam. Możecie zobaczyć sobie shorty. Również też wszystkie materiały na żywo, jakie prowadziłem. Prowadzę też materiały na telefonie na żywo, treningi, robię live'y z treningów siłowych. Możecie zobaczyć, jak się trenuje, posty też wrzucam. Tutaj ostatnio przyszły mi mega hantle, które możecie zobaczyć. Taki główny film o tych hantlach jest tutaj, jak je rozpakowywałem, wszystko możecie sobie kupić dzięki mojemu linkowi na tej stronie. Właśnie link znajdziecie w opisie i też w przypiętym komentarzu. Możecie te hantle kupić na stronie producenta. Jeżeli będziecie na stronie producenta, to są tutaj te hantle różnej, różnej, powiedzmy, różnego obciążenia. Klikając sobie tutaj w te hantle macie czterdzieści jeden i pół kilo, najcięższe, lżejsze trzydzieści dwa i pół kilo i jeszcze lżejsze dwadzieścia trzy i pół kilo. I do tych trzydziestu dwóch i pół kilo, jeżeli już będziecie na tyle silni, że będzie za małe to obciążenie, możecie dokupić sobie dostawki takie, ale ja w obecnej sytuacji sześćset dziewięć euro to uważam, żeby sobie zainwestować w te najcięższe. No i jeżeli klikniecie tutaj Add to Cart, w koszyku wyląduje Wam ta jedna para tych hantli z moją zniżką. Macie pięćset siedemdziesiąt dziewięć prawie euro do zapłaty. Też jestem tutaj jeszcze za, zainteresowany, żeby kupić sobie tą ławeczkę, no ale jej jak na razie nie ma na stanie, także pewnie dobra, dobra, dobra ławeczka, no wykupiona, wykupiona przez ludzi, także no nie nadążają produkować. Zapraszam na stronę, na sklep, który tutaj jest stworzony przeze mnie, koszulki, moje logo firmowe D W siedem, koszulka, którą mam na sobie, tutaj kamizelka do biegania męska, żeńska, jest z tyłu napis biegacz, biegaczka, na przykład klikasz i tu widzisz, jak to się załaduje, gdzie jest na przykład tył, biegacz jest napisane. I możecie w okresie takim już, jak się robi, robi szybko, ciemno wieczorami, bezpiecznie sobie pobiegać. Różne inne koszulki, różne materiały. Ja zawsze bazuję na tym, żeby był to materiał sto procent bawełna. Długopis, który tutaj też mam do notowania treningów, Damian Walczak D W siedem i trening, trening pod kontrolą, napis oczywiście, bo treningi należy notować, żeby wiedzieć, co się robiło na poprzednim treningu. Tą koszulkę też mam, w niej, w niej trenuję. Otwieracz do piwa otwieram tylko zero procent, także ja zawsze mówię, kupujcie sobie piwko zero procent, jest dużo smaków teraz, także kupujcie sobie. Oczywiście kofeinka przed treningiem. Ten kubek tutaj posiadam, jest on dla osób leworęcznych, praworęcznych, zależy kto jaki napis chce mieć z przodu, jak pije.
Bo możesz mieć logo, jak pijesz lewą ręką, lub możesz mieć ten napis, jak pijesz prawą ręką. Wszystko zależy, pyszna kawusia. No i co tu jeszcze? Zapraszam do, no zapraszam również na listę zakupową odnośnie Amazona w Niemczech, które produkty polecam, warto kupić. Sami musicie też podjąć decyzję, czy dla Was ten produkt będzie pozytywny, jeżeli chodzi o suplement diety. Wy musicie sobie sami sprawdzić ten suplement diety, czy on będzie dla Was pozytywny, czy należy suplementować. Ja zawsze mówię, suplementy diety dobieramy na podstawie zrobionych wcześniej badań, niedobory jakichś witamin, składników mineralnych, dlatego suplementujemy. Jeżeli mamy dietę na tyle bogatą w te witaminy, składniki mineralne, nie potrzebujemy kupywać suplementów. Dlatego tu macie ode mnie świadome informacje. Ty nie potrzebujesz czegoś spożywać, jeżeli z-, ze względu na polecenie przez kogoś, tylko ze względu na niedobory, jakie występują. Wiadomo, witamina D to jest powiedzmy podstawa u każdego człowieka, żeby suplementował. Witamina C nie zaszkodzi suplementować, kreatyna też, jak ktoś toleruje kreatynę, warto suplementować, czy to osoby młode, starsze, ćwiczące, niećwiczące, dla każdego zalecam też su-, kreatynę. Omega trzy to już trzeba też sobie samemu, powiedzmy, yy, zdecydować, czy warto suplementować, czy też nie. Fajne są bieżnie z delikatnym wzniesieniem do dwunastu kilometrów na godzinę. Można składać ją, chować pod łóżko, fajne bieżnie, niedrogie, dwieście trzysta euro zapłacić, inwestycja, e, w swoje zdrowie, codziennie wieczorem zrobić spacer, bieganie, rewelacja. Zapraszam również jeszcze na Patronite, jeżeli podoba Wam się to, co ja robię, możecie mnie, by zostać moim patronem, wspierać. To wszystko, co ja osiągnąłem później dzięki znajomym, że pytali, jak schudnąć, yy, postanowiłem prowadzić ten kanał i do dzisiaj to kontynuuję. Od mojego pierwszego odchudzania w dwa tysiące dziewiętnastym roku, no już mija, ja miałem trzydzieści lat, dzisiaj mam trzydzieści sześć już lat, mija sześć lat. Mają przez sześć lat, dwa lata powiedzmy na naukę, cztery lata już się porządnie prowadzę, jestem coraz to, y, powiedzmy zadowolony z tej swojej pracy. Jeżeli mam jakieś problemy zdrowotne, przeziębienia, to nie wygląda to tak jak kiedyś, że leżę w łóżku i choruję, tylko wystarczą dwa, trzy, cztery dni <clears throat> i jestem pełny sił.
Tu oczywiście na suppi kropka p l też jest link, możecie też przekazać darowiznę. Tu muszę być zalogowany, żeby Wam pokazać. Także zapraszam do wspierania kanału jak najbardziej. No i teraz przejdźmy sobie do tych moich przekąsek, ale ja widzę, że nie mam czekolady gorzkiej przy sobie. Także ja tu już biorę czekoladę gorzką i Wam zaraz pokażę. Czekolada gorzka dziewięćdziesiąt procent, ja to sobie kupuję w Aldiku w Niemczech. Ona tak wyjeżdża sobie, mam pięć tabliczek po dwadzieścia pięć gram wyciągnięte. Taka jedna tabliczka i taką jedną tabliczkę na jedną przekąskę sobie zjadam. Do tego jem śliwki suszone, też kupione w Aldiku w Niemczech, śliwki suszone. Fajnie mi się to podoba, że to jest w kartonie, nie jest w żadnej puszce metalowej, czy też w żadnej folii. No i do tego jeszcze oczywiście są tutaj suszona żurawina. Niestety do tej żurawiny jest dodawany cukier, czy też suszone figi i suszone daktyle. I to bardzo mi się sprawdza. Daktyle są najsłodsze, później żurawina ma cukru dużo, figi mają mniej cukru, no i śliwki suszone mają chyba najmniej cukru, dlatego w stu gramach produktu oczywiście nie jem sto gram produktu naraz i tak sobie kawałek czekolady, do tego jeden, dwa daktyle, popijam sobie kawkę i to jest mega zaspokojenie na słodkie. Nie potrzebuję słodyczy kupywać i zaspokajam swoje zapotrzebowanie na słodkie bardzo dobrze. Jeżeli ktoś już, jeżeli ktoś już sobie to sprawdził, bo ja oczywiście już Wam taki film nagrałem, jeśli chodzi w tej playliście przepisy i potrawy, już Wam taki film nagrałem tutaj, jak przestać jeść słodycze, mój pomysł na, zobaczcie sobie ten film i dajcie znać w komentarzu, czy to pod tym filmem, czy to pod tamtym, czy spróbowaliście ten pomysł i czy u Was też to się sprawdza. Za dzisiejsze oglądanie oczywiście dziękuję za subskrypcję, dziękuję za kciuka do góry, dziękuję za komentarz i udostępnienie. Również dziękuję za te wszystkie pozytywne działania. No i zaglądnijcie do opisu, skorzystajcie, czy to z linków, które dla Was będą pozytywne, czy też z linków, które dla mnie będą pozytywne. Mam tu na myśli o wspieraniu finansowym, jakiś napiwek przesłać, czy to darowizna na konto, na PayPala, czy puścić jakiegoś donata. Mile też widziane. Dziękuję za dzisiaj. Życzę dużo szczęścia i zdrowia. Do następnego. Pozdrowionka. Trzymajcie się.